Rek. Witam w pierwszym odcinku z przygód z Margonem. Z tej strony Kalwi i będę dzisiaj wam pokazywał odpowiedzi do naszego dyktanda z Tuzmer. Dobra, i mamy tutaj dawno temu za górami i lasami, za wielką rzeką, w krainie ośmiu wzgórz żył sławny rycerz imieniem Azacht. Czyli tu będzie odpowiedź C. Tak jestem. Potem tutaj D. Teraz będzie B. A. Teraz będzie D. Teraz będzie B. Teraz będzie C. Dobra, teraz będzie A. D i A. D i A. Ona sprawdzi nam za kilka minut, więc to będzie 5 minut. Wracam po krótkiej przerwie. A, tu jeden kolega chciał, żebym go pozdrowił. To jest Peter Biceps. Chciałem go pozdrowić. I jeszcze tak, 40% Dziadek KHT, Habielarski, Bestia, Sotom, Ice Shadow. Wszystkich chciałem bardzo pozdrowić. Dobra, to więc wracam, jak już będą te następne pytania. To więc wracam za jakieś 3 minutki bodajże już. Dobra, już nam sprawdziła i teraz bierzemy drugi test. Czyli tak, pierwsza odpowiedź to jest D. Potem będzie C. Potem będzie A. Potem B. Potem będzie C. O, przepraszam. C. Potem będzie C. Potem C. Teraz D. Teraz A. I D. No i wracamy po... Teraz skapnąłem się, że to będzie po 3 minutach, bo tak, to więc wracam po krótkiej przerwie. Dobra, witam już po krótkiej przerwie, wróciłem, bo ja tam przeszłem się gdzieś. I teraz zaczynamy trzeci. I teraz będzie odpowiedź E. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak. Teraz A. Teraz C. Teraz D. Teraz będzie B. Teraz F. Teraz będzie D.
Teraz będzie B. E. Jeszcze raz E. Dobrze. To wracam po krótkiej przerwie, jak ona już tam sprawdzi cały test. No i będziemy musieli wrócić do tego Losso, czy jak on tam, do Losso Minewat. Dobra, to wracam po króciutkiej przerwie. Dobra, witam po krótkiej przerwie. Nie wiem, czy już sprawdziła, ale sprawdzimy to. O kurde, to jeszcze zaraz wracam. No i oddałem już questa. Przepraszam, no nie pomyślałem. No i dostałem 3,6 M expa. No i co tam więcej? Jakiś tu item widzę. Kasy to tam nic nie przybyło chyba. Może ze 100K. No i tak. Tak chciałabym zakończyć. Pozdrawiam wielce jeszcze od tych panów 40% i dziadek chatę. No i ten. No i tak. I sorry, że w tym odcinku tak czat mi się coś spierdzielił. No, cały czas <laughs> włączony miałem. No i po prostu się przemieszczało. No to tak. Hej, cześć i czołem. Na razie.